To już dzisiaj! Dzisiaj są moje urodziny! Mam już pięć lat! Mopsikowe sto lat, mopsikowe sto lat. Kartofelciu, śpiewaj ze mną! I myszkowe sto lat. Kartofelciu? O, już sobie przypomniałam. Pokazałam cię Nikowi, moja najlepsza sekretna przyjaciółko, i zostawiłam cię z nim na noc w szpitalu. Bardzo za tobą tęsknię. Niko, proszę, wróć przed moimi urodzinami i przynieś mi moją kartofelcię.
Śnieg, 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 śnieg!
Huh? Śnieg!
Frytko, śnieżne wszystkiego najlepszego!
W moje urodziny spadł śnieg? W moje urodziny naprawdę spadł śnieg! Juhu!
Wszystkiego najlepszego, moja mała, duża frytulko. Masz już pięć lat.
Dziękuję, mamciu.
<laughs>
<laughs>
Chodź do mnie, Gruleńko. Daj swojej siostrzyczce urodzinowego przytulasa.
O, ale ty już szybko raczkujesz, Grulciu. <laughs> Cześć, Grulciu.
Uwielbiam śnieg! Pretensjo, dzisiaj kończysz pięć lat i dzisiaj spadł śnieg!
To mogą być Niko i Kartofelcia! <laughs> To papcio! W policyjnym pługu śnieżnym! <laughs> Cześć, papciu!
Wszystkiego najlepszego! Jestem teraz na śnieżnym patrolu, ale wrócę niedługo na twoje urodziny!
Pa!
Mamciu, pobawię się tutaj. Zbuduję mopsikowego bałwana.
<laughs> Dobrze, Pyrciu. O! To panda Amanda.
Mamciu, odbierz!
Amando, co słychać?
Cześć, mopsiki! A to nasz Niko!
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin!
Body też was pozdrawia.
I wielki urodzinowy przytulas od twojej przytulanki.
Dziękuję, pandy, i tobie, Kartofelciu. I wielkie mopsiaste wesołe cześć ode mnie!
Jak się czujesz, Niko? Kiedy wrócisz do domu?
Ty i Kartofelcia musicie przyjść na moje przyjęcie urodzinowe. Pamiętasz, prawda?
Pewnie, że pamięta. Czekamy właśnie na panią doktor, żeby powiedziała, czy Niko może już... O, Właśnie rozmawiamy przez telefon z Frytką. Dzisiaj są jej urodziny.
Wszystkiego najlepszego. Niestety pani doktor była wezwana gdzie indziej. Będziecie musieli uzbroić się w cierpliwość.
Hmm. To znaczy, że Niko i Kartofelcia mogą nie zdążyć na moje urodziny?
O, na pewno zdążymy.
Tak, na pewno zdążymy dojechać na twoje urodziny, Frytko.
Pandzikowo obiecujesz?
Pandzikowo i myszkowo obiecuję.
Do zobaczenia niedługo, Frytko.
Pa!
Pa! To było bardzo miłe.
Iha! Iha! Dzień doberek!
Doni! Wii!
Urodzinowe kartki dla mopsika!
Uuu! Bardzo dziękuję!
<laughs> Iha! Iha!
Ktoś tu obchodzi urodziny?
O! Dzień dobry panu! Tak, dziś mam urodziny. Pięć lat!
W takim razie wszystkiego najlepszego od nas wszystkich, moja droga. Ron, Ruby, a co wy powiecie?
To znaczy wszystkiego najlepszego.
Pięknego dnia, mała.
A my idziemy do parku.
Bawcie się dobrze!
I wpadnijcie później na przyjęcie urodzinowe fryteczki.
Dzięki. My, zebry, uwielbiamy dobrą
zabawę!
Juhu!
Babcia Mopsik i Gordi!
Wszystkiego najlepszego, mój ty mały mopsikowy skarbeńku.
Mam nadzieję, że piąte urodziny mijają ci czarująco, Frytko. Tadam!
To prezent od nas dwojga. Otwórz go, otwórz!
Dziękuję, babciu. Zestaw Magika! Abramopso Kadabra! Jest cudowny! Dziękuję!
Chodźmy, Gordi, pora rozkręcić tę mopsikową urodzinową imprezę.
No? Abramopso Kadabra! Jej, to czary! Widzisz to karto... O, o kartofelciu, nie macie tutaj, prawda? Chciałabym, żebyś tu była. Mamciu! Czy możemy zadzwonić do mamy Nika i zapytać, czy wyszli już ze szpitala?
O, cierpliwości, skarbie. Na pewno zrobią wszystko, żeby zdążyć na twoje przyjęcie. A teraz pora na mopsikowe urodzinowe śniadanko. <laughs> No już, skarbie.
Wracajcie do mnie szybko. Dłużej już nie wytrzymam.
Frytko, jak dobrze się bawisz?
Mhm.
O, pewnie tęsknisz za Niko, prawda? I za kartofelcią. Jestem przekonany, że Niko i kartofelcia na pewno niedługo tu będą, moja fryteczko.
Słuchajcie, kochani! Pora na pyszne urodzinowe przekąski!
Pyszka!
Niko!
Nareszcie są!
Niko, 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 Niko! Wreszcie jesteś! <laughs> Niko, co się stało? Nadal źle się czujesz?
Mm-mm.
O! O!
No to o co chodzi?
Ale on marnie wygląda.
Gdzie kartofelcia?
Mm. Przepraszam, Frytko, ale nie wiem, gdzie się podziała kartofelcia. Przytulałem się do niej całą noc i rano też. Zjedliśmy śniadanie i potem do mnie zadzwoniłaś, pamiętasz? Potem musiałem jeszcze bardzo długo czekać na panią doktor. A jak już przyszła i mnie zbadała, powiedziała, że mogę już iść do domu. To zorientowałem się,
Że co? No powiedz!
no, że kartofelcia zniknęła. I że balon, który od ciebie dostałem, też zniknął. <laughs> Zgubiłem kartofelcie i balon. <laughs>
To najgorsze urodziny w moim życiu! Zaufałam ci, Niko! Dałam ci moją najlepszą przyjaciółkę! A ona zniknęła i to na zawsze! Niko, powinieneś się był lepiej nią zaopiekować.
Wiem, tak bardzo mi przykro. Mm. A, popatrz! Czy to jest mój balon?
Czy to kartofelcia? To jest kartofelcia! Kartofelciu! Tutaj!
Chodź do nas, kartofelciu! <laughs>
O, moja kartofelciu! Bardzo cię kocham. Tak bardzo tęskniłam. <laughs> Powinnam się domyślić, że zawsze do mnie wrócisz. Niko, przepraszam, że się na ciebie zdenerwowałam.
Nic nie szkodzi. Pewnie martwiłaś się, że nie zdążysz na urodziny Frytki, prawda, kartofelciu? I postanowiłaś, że sama tu przylecisz. To było bardzo odważne z twojej strony, ale bardzo się o ciebie martwiliśmy.
To wielka podróż małej kartofelci. Jesteś już bezpieczna i wszyscy jesteśmy już w domu. Hej! Są moje urodziny! Ukryj się, kartofelciu. Chodźmy wreszcie świętować je razem!
Mopsikowe sto lat, mopsikowe sto lat, niech nam żyje Fryteczka.
Niech nam żyje sto lat!
Bardzo wam dziękuję.
Brawo! Niech żyje Frytka! Mopsikowe sto lat!
Ukryj się, szybko.
Pora układać się do snu, moja słodka pięciolatko.
Kartofcia, kartofci, kartofciu, bum, bum. Niech sen do mnie przyjdzie w pięć minut i pół.
O, to był bardzo długi dzień.
A jutro idziesz do szkoły. To ostatni dzień w szkole przed feriami.
Miałam dzisiaj mopsikowo piękny dzień. Wszystkie kartki i prezenty urodzinowe są naprawdę prześliczne. Dziękuję.
<laughs> Cieszę się. A teraz pora już spać, moja mała. Mua.
Dobranoc, mamciu i papciu. Mopsik was kocha.
Wesołe mopsikowe dobranoc, Frytulko.
Kartofelciu, ty też kładź się spać. Jesteś moim najwspanialszym prezentem urodzinowym. Kocham cię. Kartofelciu, kocham cię.
Kartofelciu, ja też cię kocham. <laughs>
A dzisiaj jest...
Ostatni dzień szkoły przed feriami zimowymi.
I będziemy oboje się tobą opiekować. Dwa razy więcej zabawy i dwa razy więcej miłości. No, i co ty na to, kartofelciu? Chciałabyś pójść na trochę do Niko?
<laughs>
Nadeszła pora na... Śnieżny poranny spacer!
Śnieżny poranny spacer!
Gotowi? Tak! To zaczynajmy!
<laughs> Poranny spacer!
Prowadzę poranny spacer. Prowadzę poranny spacer.
Gdzie idziemy dziś? Do szkoły, gdzie spadł śnieg!
Do szkoły, gdzie spadł śnieg!
Hej ho!
Dobrze? Idziemy!
Hej ho! Hmm, chcesz teraz pójść na trochę do frytki? Gotowa?
A teraz z powrotem?
<laughs>
Prowadzę poranny spacer. Prowadzę poranny spacer.
Kto kocha śnieg?
My kochamy śnieg! Hej ho! Hej ho!
O, no dobrze, jesteśmy na miejscu.
Mm.
Pa, mamo! Pa, mamciu!
Pa! Dobrej zabawy!
Pa, babciu!
Ucz się pilnie!
Do zobaczenia!
A gdzie kartofelcia?
Tutaj jest.
Tutaj jesteś. Teraz ja chcę ją podtrzymać. Hej! Howie!
Ojej! <laughs> Przepraszam, to było niechcący. <laughs>
A? Ej, zobaczcie, co to? <laughs> Pan Wiercik!
Pan Wiercik!
Hu, ha, ha, ha. Witajcie, witajcie, śnieżne wesołe skoczki!
Wesoły dzień dobry, panie Wierciku!
Posłuchajcie, mam dla was dzisiaj wyjątkowo wiercikowe ogłoszenie. Dzisiaj będziemy mieli naszą lekcję W F-u i muzyki na zewnątrz i to w śniegu!
Tak!
Najpierw sprawdzimy listę obecności. Kiedy wywołam wasze imię, odpowiadajcie, robiąc aniołkę ze śniegu. Jako pierwsza niech podejdzie nasza pięcioletnia Frytka.
Jestem!
Wszystkiego wiercikowego, Frytko! Mhm.
Wszystkiego najlepszego! Dziękuję!
Następny Niko.
Jestem!
Tip. Top. Mona.
Fajnie, że możesz się teraz bawić ze mną i z Nikiem, co kartofelciu?
Łop. Ohoho, ha, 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 pro.
To najlepsza lekcja W F-u! O! O! O!
Frytko, uważaj!
O! Jej! O! Wii! Jeszcze raz! Chcę jeszcze raz! Chodźmy, kartofelciu! O! Na pewno jest unika.
No dobrze, kończymy powoli jazdę na sankach, kochane skoczki.
O, chcę zjechać jeszcze raz. Ach.
Ale było fajnie! Podobało ci się kato... O! Na pewno jesteś u Frytki.
Uwielbiam W F na śniegu! Wesołe cześć!
Wesołe cześć, Frytko!
<laughs> No dobrze, skoczki, podejdźcie do mnie.
<laughs>
Frytko, ty też proszę.
Ale to była fajna zabawa!
A teraz nadeszła pora na naszą śnieżną lekcję muzyki. Spójrzcie na ten instrument.
Ha?
Przedstawiam wam sopelkowe dzwonki. Ohohoho. Podchodźcie pojedynczo. Każdy może zagrać na naszych sopelkowych dzwonkach. Proszę bardzo.
Jejku!
Ustawcie się w kolejce, moje skoczki. Frytko, twoja kolej.
Jejku! Słyszałaś to, kartofelciu?
Twoja kolej, Niko.
O tak, kartofelcia pewnie jest u Nika.
<laughs> Jak to niesamowicie brzmi!
Niko, dasz mi kartofelcię?
Myślałam, że jest u ciebie.
Nie, ja jej nie mam.
Ale ja też jej nie mam. No to gdzie ona jest?
No to gdzie ona jest? Ojej, przecież mieliśmy się nią oboje opiekować.
No ale żadne z nas jej nie ma.
Ty miałeś ją ostatni.
Nie, była u ciebie.
Nie, była u ciebie. Musimy jej poszukać. Może pan Wiercik się zgodzi.
Bary, twoja kolej.
Proszę pana.
O co chodzi, Niko?
Zgubiliśmy, znaczy Frytka zgubiła przytulankę. Czy może pójść jej teraz poszukać? To znaczy, możemy?
Bary. Ach. No cóż, oboje zagraliście już na sopelkowych dzwonkach, więc możecie iść. Szukajcie przytulanki, tylko wróćcie do nas wiercikowo szybciutko.
Dobrze, proszę pana.
Dziękujemy.
Bary, sopelki nie są do jedzenia.
Zaczynamy poszukiwania.
Zobacz! Ślady na śniegu. Kartofelcia musiała pójść tamtędy.
Kartofelcia musiała pójść tamtędy.
Chodź za mną! Wpadłam na jej trop. Wiesz co, Niko? Już tęsknię za kartofelcią. Zawsze sprawia, że się śmieję, nawet kiedy mam gorszy dzień. Aha! Zaraz cię złapię!
A ja uwielbiam, jak kartofelcia rozśmiesza mojego małego braciszka Bodiego.
Kartofelciu, gdzie jesteś? O! Myślisz, że mogła pójść do szkoły?
Może.
Chodźmy, Niko, przekonamy się.
Dokąd teraz?
Hmm. Huh? Tędy! Huh? Kartofelcia! Kartofelciu, zamoczyłaś się i było ci zimno.
I przyszłaś tutaj, żeby się ogrzać.
To naprawdę wielki pomysł małej kartofelci. Przepraszam, że zostawiłam cię na śniegu.
Ja też cię przepraszam.
Niko, od tej chwili musimy zawsze upewniać się, kto ma przy sobie kartofelcie.
To może będzie w mojej kieszeni do obiadu, a potem...
Nie! Ja chciałabym ją mieć przy sobie przez resztę poranka.
Ale... A, musimy wracać na zajęcia. Dziękujemy za przypomnienie.
I wiesz co? <laughs> Ty też teraz musisz opiekować się mną i Niko.
Aha.
<laughs> Ukryj się, kartofelciu. Chodźmy wszyscy razem. Przepraszamy, że tak długo nas nie było.
Nic nie szkodzi. Widzę, że znaleźliście przytulankę.
Całe szczęście.
Uwaga, leci! Frytko, żartuję sobie. Wesołych ferii!
<laughs> Chyba uwielbiasz swoją przytulankę.
Oboje z Niko ją kochamy.
<laughs>
W tęczowej naszej szkole
śpiewamy, że
każdy z nas jest inny i lubimy się.
Są duzi i są mali, puchaci też. Bawić się tutaj chce każdy zwierz.
Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup.
Mopsik, Panda, Kartofelcia to najlepsi przyjaciele.
<laughs>